Witaj! W tym filmie chcielibyśmy przedstawić Tobie, jakie osiągnięcia możesz zdobyć po ukończeniu 10-częściowego kursu online z Nealem Donaldem Walschem. Poznając te treści, zmienisz kryzys w szansę. Zdasz sobie sprawę, że wszystkie Twoje życiowe trudności zawierają dla Ciebie głębokie lekcje. Dowiesz się, jak wykorzystać je dla siebie, aby widzieć jedynie możliwości rozwoju osobistego w Twoim życiu. Dowiesz się, jak połączyć się z boskością. Bez względu na to, jakie masz pojęcie o Bogu lub czy w ogóle w Boga wierzysz, rozpoznasz, jak Bóg również do Ciebie przemawia i zawsze mówi. Nauczysz się słuchać. Nauczysz się odpuszczać dobre lub złe. Dowiesz się, dlaczego tak naprawdę nie ma słuszności ani zła i jakie poważne skutki ma to odkrycie na Twoje życie. Zintegrujesz te zasady z codziennym życiem, nauczysz się, jak wprowadzać te proste duchowe zasady do Twojego życia, by zmienić je na zawsze. Dołącz do nas w dążeniu do wyższego oświecenia, zanurzając się głębiej w 10 zmieniających życie zasad z rozmów z Bogiem. Rozpoczynamy już w poniedziałek, 20 lutego. Zapraszamy Cię serdecznie.